Cześć, witam ponownie wszystkich widzów oraz amatorów budżetowej, wielkoformatowej, taniej projekcji obrazu, że tak powiem. Dziś kolejny test od razu z porównaniem. No i postaram się go nagrać troszkę lepszej rozdzielczości, więc ten, kto ma możliwość, niech sobie podwyższy. Zobaczymy, czy coś to zmieni w odbiorze całego materiału. A dzisiejszym e, głównym bohaterem testu z porównania będzie e, znowu projektor H Y trzysta, tylko że w wersji plus. Porównamy go sobie właśnie ze zwykłą trzysetką, czy jest sens w ogóle dopłacać te parę złotych do powiedzmy wyższej jasności i elektronicznie ustawionego fokusu, czy też nie. Także od razu przypomnę, że istnieje możliwość właśnie wsparcia zakupu kolejnych projektorów, tam dołożyć swoją cegiełkę poprzez blika, no i wszelkie linki i informacje będziecie mieli w opisie. Także nie przedłużając tego wstępu, zapraszam na, nasze, na nasz test i porównanie jednocześnie. Ok, zróbmy sobie tylko szybki rzut na nasze projektorki. Tutaj nie ma się czym, powiedzmy, zachwycać, gdyż to są te same projektory. Jedyną i najważniejszą zmianą tutaj wizualną jest to, że w trzysetce mamy pokrętło manualne fokusa, a w, w plusie zostało zamienione na formę elektryczną sterowaną poprzez pilota. Same piloty też się troszkę różnią wielkością oraz ustawieniem klawiszy. Jak widzicie, tutaj F lewo i prawo mamy fokus. Tutaj oczywiście tego nie ma. Tutaj oczywiście się tylko brand zmienił, tu mamy Ditonga, a tutaj Magcubica, ale każdy, powiedzmy, hurtowy klient w tej samej fabryce może zamówić sobie cokolwiek, co tu może być napisane. No i jeszcze taki ciekawy gift, co, co wygląda jak szalka Petriego, a jest taki cover, który zakrywa nam właśnie przedni obiektyw. I dostaliśmy taką piękną karteczkę, że dziękują nam za zakup i free gift. Także tutaj tak to się prezentuje. No i oczywiście standardowy kabel. Jeszcze instrukcja obsługi lakoniczna, ale nam to nie będzie potrzebne. Jeszcze sobie możemy wagę z... sprawdzić, czy coś tutaj się zmienia. Najpierw trzysetka, ja tylko covera ściągnę. Mamy sześćset jeden gramów i plus pięćset osiemdziesiąt siedem. No, troszkę jest mniej. O dziwo, a na, oprócz tego właśnie fokusa, to producent deklaruje, że ta, ten plus powinien mieć około dwieście sześćdziesiąt A N S I, czyli powinien być jaśniejszy. Tutaj różnie w opisach jest, między sto dwadzieścia a dwieście A N S I też pokazują, ale jak wiemy, wyszło około stu dziewięciu A N S I, czyli powiedzmy ta niższa wartość jest bliższa prawdy. Tutaj sobie też sprawdzimy. Jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo jest bardzo dużo aukcji. Można się troszkę naciąć, trzeba patrzeć na ceny. Pudełka są takie same, jedynie co nas odróżnia to to, że tutaj mamy plus. To trzeba sprawdzić i sprawdzać dokładnie opisy, bo można kupić zwykłą trzysetkę, gdzie na przykład zdjęcie na główne jest zrobione właśnie plusa. Ja już tak prawie się wkopałem, ale dobrze czytałem opisy.
Dobra, tu już się nie ma co rozczulać. Włączmy to i sprawdźmy, co tam w środku piszcze. A tak się prezentuje obraz naszych projektorów. Ja tylko zaciemniłem lekko pokój, żeby był obraz bardziej, powiedzmy, widoczny. Tutaj od razu się na pierwszy rzut oka rzuca, że tutaj mamy plusa właśnie, tutaj trzysetkę, że na plusie jest bardziej soczysty jakby obraz. Nie wiem dlaczego. Nasza, moja trzysetka nie jest tak wyorana, żeby aż się tak wypaliła. To była sporadycznie używana przez kilka godzin maksymalnie, ale widać sporą różnicę. Nawet po napisie Netflix widać, że jest dużo lepsza czerń na plusie niż na trzysetce. Tak samo obrazy są dużo mniejsze, bo normalnie staram się z trzech i pół metra wyświetlać obraz. Niestety trzy i pół metra to było za dużo dla plusa, dla jego elektrycznego fokusa. Był się, zbliżył się do granicznej wartości. Dlatego zmniejszyłem tą odległość do dwóch metrów. Zaraz sprawdzę. Ustawię na jakieś dwa trzydzieści, dwa trzydzieści pięć. Z tego mi wyszło sto sześćdziesiąt osiem centymetrów przekątnej, co jest ekwiwalentem sześćdziesięciu sześciu cali. A producent nam zaleca wyświetlanie obrazu właśnie z tego projektora w odległości około metra sześćdziesięciu ośmiu centymetrów. Wtedy mam maksymalne, powiedzmy, doznania wizualne dla tego urządzenia. Dobra, ja teraz troszeczkę podejdę. Staram się maksymalnie jakby ustawić tą ostrość. No taka troszkę pikseloza, jak widzicie, jak w Hongtopie. No i ten napis Netflix tutaj widać bardzo dobrą czerń. Nawet nie są te rogi takie fest rozmyte. Tutaj bardziej prawy róg górny lekko się rozmywa w plusie. Tutaj mamy trzysetkę, jak widzicie, ten napis jest dużo bardziej bledszy, że tak powiem. Ale jeśli chodzi o ostrość, to jest mniej więcej... Nie, w plusie jest troszeczkę lepiej. Kurde, cień rzucam. Ok. A tak poza tym, to jak widzicie, to jest wszystko to samo, to samo menu. Te same możliwości. Netflix działa, Disney działa, Prime działa tylko z aplikacji, z przeglądarki, z aplikacji to sam błąd wyskakuje, co zawsze. Także tutaj się nie ma co rozczulać nad tym. Tylko mówię, dlaczego u mnie, tak jak widzicie, ten obraz jest bardziej jakby wyblakły. Od razu powiem, że dwa piloty działają. Jak widzicie, jednocześnie. Wejdziemy w inne ustawienia. Widzicie, tutaj w plusie jeszcze nie aktywowałem tych ukrytych funkcji. Tutaj mamy już ustawienia zaawansowane właśnie w trzysetce. I tutaj zaraz wejdę o nas i zobaczymy, czy to samo będzie. Dobra, tutaj już wszedłem w zakładkę o nas. Tutaj w plusie, jak widzicie, mamy dodatkową, że tak powiem, linijkę czas modyfikacji O M, czyli jest data. Tutaj właśnie w trzysetce brakuje. I teraz wezmę pilotem pięć razy, wcisnę OK.
O, włączyło się, <laughs> musiałem więcej. Czyli teraz będziemy mieli dostęp do tych samych funkcji, tak zwanych ukrytych. Zaraz tam wejdziemy. Ok, wejdźmy jeszcze w te ustawienia zaawansowane. Się zastanawiam, czy przypadkiem w tej trzysetce czegoś nie przestawiłem, dlatego że jest taka spora różnica, powiedzmy, wyświetlanego obrazu. Cyk. Wchodzimy teraz w wyświetlacz. Picture Quality. Nie, obydwa są takie same. Standard i standard. Cinema. Vivid. Nie, no po prostu wygląda na to, że plus jakby troszeczkę lepiej wyświetla ten obraz. Na pewno jeżeli chodzi o nasycenie kolorów. Ok. Tutaj mi wyskoczyło, że jeszcze mamy jakieś yy, uaktualnienia. Zaraz sprawdzimy. Check for updates. No tutaj widać, że w trzysetce jest dosyć duża łatka, siedemdziesiąt cztery. Dobra, ja zrobię te, że tak powiem, <laughs> update'y i zaraz wracam. Zobaczymy, czy coś się zmieni, bo to na pewno troszeczkę potrwa. To jeszcze szybka migawka, bo widzicie, tutaj się ściąga, ale zobaczcie, jaka jest różnica w bieli. Na plus, <laughs> na plus, <laughs> że tak powiem. No trzysetka troszkę odbiega wyświetlaniu obrazu. Jestem ciekawy, jak to wypadnie na jakimś samplu. Także ja robię tutaj update'y i zaraz wracam. Jedno zapomniałem o zużyciu energii. Skoro ten ma mieć więcej, że tak powiem, jasności w A N S I, to powinien więcej energii ciągnąć. I to jest z plusa czterdzieści jeden, powiedzmy pół wata. I mam nadzieję, że to będzie widać. A to jest trzysetki czterdzieści dwa i dwa. <laughs> Czyli ten troszeczkę mniej ciągnie tej energii. A tutaj się ładuje. Dobra, zaraz wracam. Ok, aktualizacja się skończyła. Żadnych większych zmian nie zauważyłem. Tylko sprawdzimy, czy może zaczął Prime działać. Z apki. No, na plusie i na trzysetce niestety to samo. Także rekomenduję używanie jakiegoś smartboxa. Dobra, włączmy jakieś sample może. Tutaj jeszcze z ciekawszych rzeczy yy, obsługuję mój dysk S S D pięćset giga. Ja go tutaj mam podłączonego. Yy, mojego AirMouse'a też. Wszystko jest podłączone pod jedną U S B do plusa. Także yy, działa. Tutaj możecie zobaczyć, ma, mam trzy U S B. Yy, to jest trzydzieści dwa giga. Tu osiem i tutaj jest pięćset giga. Także spokojnie można wejść, coś sobie nagrać i odtworzy. Ja tutaj gdzieś mam coś nagrane. O, Mandalorian.
Działa to szybko. W sumie w większości projektorów działało. Także można coś sobie nagrać. No i zainstalowałem parę aplikacji właśnie tutaj z pendrive'a, także też bezproblemowo. Ale to chyba tak samo jak w naszej trzysetce. Także czas już włączyć jakąś projekcję z YouTube'a. Ja podłączę swojego Mi Boxa i zobaczymy, jak to jest vis-a-vis z jakością wyświetlanego obrazu. Ok, włączymy sobie naszą Kostarikę. I od razu widać, że na plusie <laughs> jakby obraz jest dużo żywszy. Nie, na pewno. Jakby ostrzejszy. Jeżeli chodzi o dźwięk, to jest ten sam poziom. Tutaj się trzeba posiłkować w obydwu przypadkach głośnikiem Bluetooth najlepiej. Ale obraz, jakby nie było, na plusie jest lepszy. Widać to nasycenie kolorów. Ja tam lubię, powiedzmy, bardziej nasycone kolory. No i widać, że jest jaśniejszy po tej, po tej żabce, <laughs> że tak powiem. Ale to już sprawdzimy miernikiem. Ale na pierwszy rzut oka tak to właśnie wygląda. Tutaj na trzysetce wygląda, jakby była taka lekka mora, że tak powiem, blur, mgła. Niby te same konstrukcje, ale jednak ten plus jakby troszeczkę, a nawet nie troszeczkę, zauważalnie jest, generuje lepszy obraz. No widać, że jest bardziej szczegółowy. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale się dzielę swoją subiektywną oceną. Czy warto dopłacić, czy nie warto? Bo to ceny różnie się wahają, od dwustu do dwustu trzydziestu, dwustu pięćdziesięciu, nawet trzystu złotych za plusa. A trzysetkę nawet poniżej stu osiemdziesięciu można było dostać na wyprzedaży. Ja zapłaciłem dwieście chyba trzydzieści siedem złotych za tego plusa. Była promocja <laughs> ostatnie dni. Nie no, obraz wygląda naprawdę dużo ładniej. Pewnie przez to nasycenie kolorów. A przypomnę, że mają te same ustawienia. Włączymy zaraz sobie twarzyczkę i zobaczymy, jak to wygląda na naszej mało pokazującej pani. No ten plus troszkę przyjaskrawia te kolory, ale jak dla mnie to akurat lepiej to wygląda.
Kwestia jeszcze, można tam dopieścić sobie w ustawieniach ten obraz pod własne potrzeby. Ale większość użytkowników po prostu jedzie na tak zwanym automacie. Tyle co fabryka daje. Chce włączyć i oglądać. Nie każdy jest kinomaniakiem, że sobie dostraja każdą barwę z osobna. Jeszcze musimy rzucić jakiś, jakąś czerń. Tylko u mnie jest duża korekcja, że tak powiem, trapezowa. Będą przebicia światła. No ale cóż, poglądowo możemy to zrobić. Ok, jeszcze szybko podstawowe kolory. To od razu było widać, że biel to jest biała, a nie taka przebrudzona jak na trzysetce. Dobra, kolory mamy z głowy. To jest taki jeden sampelik.
Colors can convey meaning and symbolism. Red, with its fiery intensity, represents passion and commands attention.
No jest spore nasycenie kolorów na tej. Coś podobnego jak w P trzydzieści na plusie.
Blue, on the other hand, exudes calmness and tranquility. It evokes feelings of serenity and peace. But colors are not just limited to what we see in nature.
No i troszkę lepsza czerń.
Every aspect of our lives. Think about how certain colors
I trochę ten keystone przebija, ale dla celów porównawczych na pewno każdy, każdemu wystarczy.
that infusing us with optimism and joy.
Dobra, puśćmy jeszcze coś w ruchu. Trochę meczu. Jak to będzie wyglądało. No to akurat <laughs> jakość obrazu nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, bo nikt się nie skupia oczywiście na obrazie, tylko na akcji. No ale widać, że troszkę góruje ten plusik nad tą trzysetką zwykłą. A niby takie same konstrukcje. Ok, ja myślę, że już wystarczy tego. Teraz sobie sprawdźmy, ile tam tej jasności nam wychodzi. Bo ja jestem sam ciekaw, tym bardziej, że one podobną ilość energii ciągną. Także włączmy jakiś biały ekran. Ok, standardowo sobie sprawdzimy mniej więcej w środkowych obszarach obrazu, ile nam wychodzi. Mniej więcej tutaj daję maksa. Wyszło sto dziesięć na plusie. No i tutaj trzysetka. O, mniej więcej tyle.
O, i max. No tutaj jest troszkę mniej. Zobaczcie, siedemdziesiąt pięć luksów. Także ja to pomierzę, zobaczymy całościowo, ile to nam wyszło. Ok, wyniki mamy gotowe i tak się prezentują. Nasz Hy trzysta plus osiągnął według moich obliczeń sto trzydzieści A N S I, trzysta zwykła dziewięćdziesiąt sześć. Obraz był rzucany z dwóch metrów trzydziestu pięciu centymetrów, co nam dało powierzchnię właśnie wyświetlanego obrazu eee, prawie metr czterdzieści kwadrat. Czyli metr czterdzieści dwa na dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. I teraz sobie możemy odpowiedzieć, czy warto dopłacić te, te pięćdziesiąt czy tam ile złotych. Według mnie warto, bo to jest spora różnica jasności, co było widać właśnie na obrazie. No i według mnie sam obraz jest dużo ładniejszy, troszkę ostrzejszy. No, nasycenie kolorów też troszkę jest, powiedzmy, nienaturalne, ale mi się tak po prostu lepiej to podoba. To jest moja subiektywna ocena, każdy według siebie może to dostosować w ustawieniach zaawansowanych. Także ja sobie odpowiedziałem na pytanie, czy warto dopłacić. Według mnie oczywiście warto, ale każdy to, powiedzmy, każdy ma swoje widzimisię. Także ja dziękuję za uwagę. Na pewno nasza trzysetka jeszcze z plusem wystąpi w jakimś porównaniu, pewnie z Hongtopem i innymi tam, i z P trzydzieści, która też lubi sobie podkoloryzować. Także niedługo na pewno będzie kolejny film porównawczy. A na dzisiaj to już yy, będzie wszystko i zapraszam na test kolejnego projektora, który już niebawem do mnie dotrze. Cześć, na razie.